Dziś porozmawiamy o tym, że endogenny system kannabinoidowy działa jak precyzyjny hamulec w mózgu. Odkryjemy, dlaczego kreatywność u użytkowników marihuany jest mitem oraz że używanie konopi w młodości jest powiązane z czterokrotnie wyższym ryzykiem psychozy i depresji. Dzisiaj na tapet bierzemy marihuanę. Witamy w kolejnym odcinku. Nasz podcast to zaproszenie dla studentów, pasjonatów psychologii oraz dla wszystkich, którzy chcą zrozumieć, dlaczego myślimy i czujemy w taki, a nie inny sposób.
Chociaż w tworzeniu treści pomaga nam sztuczna inteligencja, to sercem tego kanału jest prawdziwa ciekawość i chęć dzielenia się wiedzą.
Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, a chcesz pomóc w jego rozwoju, koniecznie kliknij przycisk subskrypcji, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami.
Serdecznie dziękujemy.
Marihuana jest, no, właściwie wszędzie. W medycynie, w filmach, w gorących debatach. I mam wrażenie, że opinie są skrajnie różne. Ale pod tym całym szumem jest jedno ważne pytanie. Co ta roślina tak naprawdę robi z naszym mózgiem?
I my chcemy dzisiaj na to pytanie odpowiedzieć. Bez, wiesz, uprzedzeń, ale opierając się na neurobiologii. Zobaczymy, jak te chemiczne składniki, słynne T H C i C B D, wchodzą w dialog z systemem, który, no, każdy z nas ma w sobie.
Czyli prześledzimy całą podróż. Od momentu zażycia aż po, no właśnie, skutki.
Dokładnie tak. A na koniec przyjrzymy się, dlaczego wiek, w którym ktoś zaczyna używać konopi, ma tak ogromne, wręcz krytyczne znaczenie.
Okej, w takim razie zacznijmy od totalnych podstaw. Kiedy myślimy o konopiach, to pierwsze, co przychodzi do głowy, to T H C. Ale to jest chyba znacznie bardziej skomplikowana roślina, taki mały chemiczny kosmos.
O, zdecydowanie. W konopiach jest ponad czterysta biologicznie aktywnych związków. Ale tak naprawdę liczy się taka, powiedzmy, chemiczna święta trójca.
Okej.
Pierwszy to oczywiście T H C, czyli delta dziewięć tetrahydrokanabinol. To on odpowiada za ten efekt psychoaktywny, za high, zmianę percepcji, nastroju.
To jest ten główny aktor.
Dokładnie. Drugi to C B D, czyli cannabidiol, i on z kolei nie ma działania odurzającego, ale ma ogromny wpływ na organizm. Dlatego tak intensywnie bada się go pod kątem, wiesz, zastosowań terapeutycznych, łagodzenie lęku, bólu.
A co z tym podziałem, który chyba każdy kojarzy? Sativa i indica. To brzmi trochę jak, nie wiem, nazwy dwóch konkurujących ze sobą plemion. Jedni mówią, że sativa pobudza, a indica usypia.
Ile w tym prawdy?
Ten podział to już bardziej mm, część takiej ludowej tradycji niż twardej nauki. Ale rzeczywiście, satiwie przypisuje się efekt stymulujący, taki energetyzujący. To, co niektórzy nazywają hajem umysłowym.
Czyli sativa na imprezę.
Tak, coś w tym stylu. A indika to jej totalne przeciwieństwo. Działanie relaksujące, uspokajające, tak zwany efekt cielesny. Jest nawet taka angielska mnemotechnika in the couch, czyli na kanapie.
Ale rozumiem, że dzisiaj nauka ma do tego inne podejście.
Większość odmian na rynku to skomplikowane hybrydy, mieszanki, dlatego nowa klasyfikacja opiera się na twardych danych, stosunku T H C do C B D. To nam o wiele więcej mówi.
Jak to wygląda?
Mamy typ pierwszy, gdzie dominuje T H C, to są te odmiany z najsilniejszym działaniem psychoaktywnym. Potem jest typ drugi ze zrównoważonym stosunkiem T H C i C B D i wreszcie typ trzeci, gdzie dominuje C B D, praktycznie bez efektu haju.
Okej, to już jest bardziej precyzyjne. Ale wciąż mnie zastanawia jedna rzecz. Dlaczego te roślinne związki w ogóle na nas działają? Przecież ewolucja nie zaprojektowała nas specjalnie pod tę jedną roślinę. Musi być w nas coś, co na to reaguje.
I to jest właśnie najbardziej fascynujący element całej tej układanki. Mamy w sobie coś, co nazywa się endogennym systemem kannabinoidowym.
Endogenny, czyli?
Wewnętrzny. Dokładnie, pochodzący z wewnątrz. Nasz organizm sam produkuje substancje, tak zwane endokanabinoidy, które są chemicznymi kuzynami T H C. One działają na specjalne zamki, czyli receptory. Główne to C B jeden, które są głównie w mózgu, i C B dwa, które znajdziemy w komórkach układu odpornościowego. A T H C działa, bo jest jak idealnie dopasowany klucz do tego zamka C B jeden.
Czyli nasz mózg ma swój własny wewnętrzny system, który marihuana niejako hakuje. Jak ten nasz system działa na co dzień, bez żadnych wspomagaczy?
Działa w bardzo, bardzo nietypowy sposób. To się nazywa sygnalizacją wsteczną. W normalnej sytuacji sygnał biegnie od neuronu A do neuronu B. Taka jednokierunkowa ulica.
Nadawca i odbiorca.
Tak. A w systemie kanabinoidowym jest na odwrót, kiedy neuron B, odbiorca, dostaje za dużo sygnałów, jest zbyt mocno pobudzony, to on uwalnia te nasze endokanabinoidy. I one płyną pod prąd z powrotem do neuronu A i mówią mu: hej, zwolnij trochę, za dużo bodźców.
Czyli to jest taki precyzyjny, lokalny hamulec. Mózg sam reguluje, jak głośno mają do niego mówić inne komórki.
Ale co się dzieje, gdy do tego delikatnego mechanizmu wprowadzimy T H C z zewnątrz?
I tu dochodzimy do sedna sprawy. Nasze wewnętrzne kanabinoidy to jest jak takie delikatne muśnięcie, a T H C wiąże się z tymi samymi receptorami C B jeden z siłą nawet tysiąckrotnie większą.
Chwila. To brzmi, jakby ktoś próbował otworzyć delikatny zamek wytrychem, a nagle pojawił się ktoś z łomem.
To porównanie z łomem jest idealne, po prostu idealne. System, który jest zaprojektowany do subtelnej regulacji, jest nagle zalewany potężnym zewnętrznym sygnałem. On całkowicie dominuje i wypiera nasze naturalne regulatory.
I organizm próbuje się przed tym jakoś bronić?
Oczywiście, zaczyna zmniejszać liczbę tych receptorów C B jeden, jakby je chować, wyciszać. I to jest właśnie mechanizm tolerancji. Potrzeba wtedy coraz więcej T H C, żeby osiągnąć ten sam efekt, bo zamków jest po prostu mniej.
A jak szybko ten łom dociera do celu? Jak szybko to się dzieje po zażyciu?
Przy paleniu T H C dociera do mózgu w ciągu zaledwie trzydziestu sekund.
Błyskawicznie.
Tak, szczytowe efekty odczuwalne są po około pół godzinie, godzinie i trwają zwykle trzy cztery godziny.
No dobrze, ale z drugiej strony testy narkotykowe mogą wykryć marihuanę tygodnie, a nawet miesiące po użyciu. Jak to jest możliwe, skoro efekt mija po paru godzinach?
To wynika z ich chemicznej właściwości. One są lipofilne, to trudne słowo, ale oznacza po prostu, że doskonale rozpuszczają się w tłuszczach.
Aha.
Dzięki temu tak łatwo przenikają barierę krew-mózg, bo ona też jest tłuszczowa. Ale ma to drugą stronę medalu. One gromadzą się w tkance tłuszczowej w całym ciele. Nasz tłuszcz staje się dla nich magazynem.
Czyli substancja nie tylko szybko uderza do głowy, ale też no, chowa się w ciele na długo. To musi mieć jakieś długofalowe skutki dla myślenia. Co z tym słynnym mitem o kreatywności? Wielu artystów twierdzi, że marihuana otwiera im umysł.
To jeden z najciekawszych paradoksów. Badania na przykład autorstwa Emily LaFrance pokazują, że ten związek jest pozorny. Kreatywność to jest złożony proces, wymaga myślenia dywergencyjnego.
Czyli generowania wielu pomysłów, tak?
Tak, i myślenia konwergencyjnego, czyli wyboru tego najlepszego pomysłu i dopracowania go. Okazuje się, że marihuana nie wzmacnia żadnego z tych procesów. Związek leży gdzie indziej, w osobowości.
Jak to w osobowości?
Osoby z cechą zwaną otwartością na doświadczenia są z natury bardziej kreatywne, a jednocześnie bardziej skłonne do eksperymentowania z różnymi substancjami, w tym z konopiami.
Czyli to nie marihuana daje supermoce kreatywności, tylko ludzie, którzy i tak są bardziej otwarci i kreatywni, częściej po nią sięgają.
A ona może co najwyżej, nie wiem, zdjąć pewne blokady?
Dokładnie tak. Może obniżyć lęk, co sprzyja tej otwartości. A co do pamięci, tu sprawa jest już, powiedzmy, znacznie mniej romantyczna.
No tak, dowcipy o sklerozie palaczy to już część popkultury. Ale co się tam naprawdę dzieje w mózgu?
Deficyty pamięci krótkotrwałej są niemal pewne podczas działania substancji. Wynika to z faktu, że T H C silnie hamuje aktywność elektryczną w hipokampie.
A hipokamp to jest?
To jest nasze centrum dowodzenia w kwestii tworzenia nowych wspomnień. T H C skutecznie go wycisza i mózg ma problem z zapisywaniem nowych informacji. Stąd ta trudność w zapamiętaniu, co działo się pięć minut temu.
A co ze słynnym głosem palacza? Mówi się, że osoby, które dużo palą, mówią jakoś tak, wolniej, bardziej monotonnie. To tylko stereotyp z filmów?
Okazuje się, że nie do końca. Badania Adama Vogla wykazały, że u osób używających konopi regularnie, czyli powiedzmy dwa razy w tygodniu lub częściej, mowa faktycznie staje się bardziej monotonna, z mniejszym wysiłkiem wokalnym.
Nawet gdy nie są pod wpływem?
Tak, nawet wtedy. Jak zauważył doktor Eric Jarvis, wybitny badacz tego tematu, mowa to ruch. Wymaga precyzyjnej koordynacji dziesiątek mięśni. A skoro wiemy, że marihuana wpływa na ośrodki kontroli motorycznej w mózgu,
Mhm. To logiczne, że przekłada się to też na sposób mówienia. Niesamowite. Skoro to tak mocno wpływa na mózg, to co z resztą ciała, na przykład z hormonami?
to kolejny obszar, w którym chroniczne używanie może sporo namieszać. U dorosłych prowadzi to do całej kaskady zmian. Po pierwsze, rośnie poziom prolaktyny.
Prolaktyny. Chwila, to nie jest ten hormon, który kojarzy się głównie z laktacją u kobiet. Co on robi w organizmie, zwłaszcza u mężczyzn?
U mężczyzn wysoki poziom prolaktyny to jeden z głównych zabójców libido. A to prowadzi nas do drugiego punktu. U mężczyzn spada poziom testosteronu. Po trzecie, zwiększa się aktywność enzymu zwanego aromatazą, a on przekształca ten i tak już obniżony testosteron w estrogen.
Czyli męski hormon w żeński. To nie brzmi dobrze.
A na szczycie tej piramidy jest hamowanie wydzielania G N R H, czyli gonadoliberyny. To taki główny włącznik całego układu rozrodczego. Jego zablokowanie zaburza całą oś hormonalną odpowiedzialną za płodność u obu płci.
To by wyjaśniało, dlaczego wpływ na libido bywa tak różny. U jednych rośnie, u innych spada.
Dokładnie. Badania F M R I pokazały, że kluczowa jest indywidualna reakcja prolaktyny. Jeśli u kogoś T H C mocno ją podnosi, pożądanie spada. Jeśli nie, to efekt odprężenia może je nawet zwiększyć.
Rozumiem. Skoro to tak mocno wpływa na dorosły, w pełni ukształtowany organizm, to aż strach pomyśleć, co może zrobić z organizmem, który dopiero się rozwija.
To chyba prowadzi nas do najważniejszej części tej rozmowy.
Zdecydowanie tak. I tu odpowiedź jest jednoznaczna. Największe ryzyko ponoszą kobiety w ciąży i młodzież. Mówiłyśmy o tym, jak istotny jest nasz wewnętrzny system kannabinoidowy. W okresie rozwoju płodowego on odgrywa absolutnie kluczową rolę, kieruje budową całej architektury mózgu.
I wprowadzenie T H C w tym momencie to...
To jak wpuszczenie słonia do składu porcelany.
A co z nastolatkami? Ich mózgi to wciąż jeden wielki plac budowy.
Dokładnie. Mózg dojrzewa do około dwudziestego piątego roku życia, a kora przedczołowa, czyli to, co odpowiada za planowanie, kontrolę impulsów, to, co czyni nas dorosłymi, przebudowuje się właśnie w okresie nastoletnim.
I co robi z nią regularne używanie marihuany?
Przyspiesza proces jej ścieńczenia. To negatywnie wpływa na rozwój funkcji wykonawczych.
Tutaj już nie mówimy o chwilowych problemach z pamięcią. Jakie są długofalowe konsekwencje dla zdrowia psychicznego?
I tu dochodzimy do danych, które są naprawdę, naprawdę niepokojące. Używanie marihuany o dużej mocy przez młodzież wiąże się z czterokrotnie wyższym ryzykiem rozwoju psychozy, takiej jak schizofrenia.
Czterokrotnie to nie jest statystyczny szum, to jest gigantyczny sygnał alarmowy.
Dokładnie. I to nie wszystko. Te same badania pokazują również czterokrotnie wyższe ryzyko rozwoju przewlekłej, ciężkiej depresji w dorosłym życiu.
Czyli ryzyko wzrasta o czterysta procent.
Tak. Im wyższe stężenie T H C i im wcześniej się zacznie, tym to zagrożenie jest większe.
Dobrze, to zbierzmy to wszystko. Jaki jest główny wniosek z naszej dzisiejszej analizy?
Myślę, że najważniejsze jest zrozumienie, że nasz wewnętrzny system kannabinoidowy to delikatny, precyzyjny mechanizm, a T H C działa na niego z ogromną, zaburzającą siłą. To nie jest łagodne uzupełnienie, to jest przejęcie kontroli.
Mit kreatywności okazuje się być bardziej kwestią osobowości niż biochemii. Problemy z pamięcią są realne, a u chronicznych użytkowników zmienia się nawet sposób, w jaki mówią.
Ale najważniejszy wniosek jest taki, że ryzyko związane z marihuaną jest nieporównywalnie większe dla rozwijającego się mózgu, zarówno w życiu płodowym, jak i w okresie dojrzewania.
A konsekwencje w postaci psychozy czy ciężkiej depresji mogą być po prostu dramatyczne.
I na koniec może taka myśl do refleksji. W czasach, gdy społeczne postrzeganie szkodliwości marihuany maleje, a jej moc, czyli stężenie T H C, systematycznie rośnie, stoimy w obliczu wielkiego, naturalnego eksperymentu społecznego. Warto zastanowić się nad jego długofalowymi konsekwencjami, takimi, których być może jeszcze w pełni nie rozumiemy.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do słuchania kolejnych odcinków.